I witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Lobo i zapraszam do obejrzenia kolejnego już odcinka z serii Zagrajmy w Minecraft. Byłem na bagnach, bo sobie zainstalowałem modzika do pełnej mapy, znaczy do dużej, nie tylko minimapki, i odwiedziłem bagna i tam znalazłem papuszkę. No i musiałem ją oswoić. Oczywiście sadzonki tropikalnego drzewa, bambusy zebrałem, to posadzimy sobie. I dzisiaj nie mam za bardzo planu, ale chyba zbudujemy ten pomost, bo... Aha, też sobie łowiłem przed chwilą, żeby dobić 25 level, żeby z tej wędki i z mojej zrobić lepszą wędkę, przepraszam. Z przynętą i z naprawą. Będzie się sama naprawiała, mam nadzieję. Kiedy będziemy łowić? 25, tak jest. Będzie przynęta 3, fortuna morska 3, niezniszczalność 3 i naprawa, tak? I robimy to. I mamy level 0. <laughs> Haha. Okej, dobra, posadźmy najpierw drzewka. Nie wiem, gdzie te drzewa możemy porozsadzać sobie. Może je posadzimy gdzieś tutaj. Powycinamy te drzewka. O tu, w tym miejscu. Wytniemy te drzewa. No tutaj będą rosły. Będzie to rosło. O tak. Ale mnie przestraszyła. Tak zasyczało, jakby to miał być kliper. Dobra, najpierw powycinam. Niech to te liście popadają. Na bambusy też trzeba będzie zrobić miejsce. Dobra, czy tu więcej nie będzie tego? Chyba nie. Szkoda mi siekierki. Jak jabłuszka dropią? Elegancko.
Chyba będzie odcinek po odcinku z tym budowaniem i z sadzeniem od razu. <clears throat> Tego trzeba chyba się pozbyć. No, jakby kliper syczał. Ta papuga siada tak chyba. I mnie to troszkę przeraża. Okej. Tam widzę. Jeszcze coś gdzieś widać. Nie widzę. No nie. I koniec siekierki chyba zaraz będzie. O, tak jest. Ryzykujesz, papuszka. Dobra, i tak będzie trzeba. O, jak wysoko. O. O kurczę. Wysokie drzewko. Mhm. Takie dęby bym chciał, żeby powyrastały gdzieś koło bazy.
Aha, a chodziłem. Chodziłem. Tak, tutaj się przeszedłem, jak już mapkę miałem. Tu. O, tu grzyby mamy swoją drogą, nie zauważyłem tego. I chyba... Gdzie te bagna były? Tu? Czy tu? Nie wiem, gdzieś tutaj chyba te bagna są. Tutaj tą papuszkę znalazłem, tędy się przeszedłem, tu wioskę znalazłem i wróciłem sobie tędy. Także tak było. Żebym mnie nie uderzył tej papuszki niechcący. Jabłuszka się przydadzą. No, trochę nudne to będzie z wycinania tego. Ale cóż. Jakie fajne dwa dęby. I muszę je wyciąć. No cóż. Mam nadzieję, że to wszystko będzie, nie? Chciałem znaleźć, przyznam się, ciemny dąb. Takie grube, grube one są. Chyba tu już nic nie będzie. Oby, oby. Dobra, schodzimy. Mamy jeszcze jakieś jabłuszka. Coś tu widzę. O, tak jest. Jeszcze te wytnę.
Już słońce zachodzi. Ciebie też wytnę. Takie ładne. No ale musimy miejsce zrobić tak. Co mnie straszy? Dobra, śpimy. I tu będzie taki lasek z drzewami. Z drzewami z mokradeł, z bagien. Chyba tam nic nie będzie już. Dobra. Podejdźmy wyżej. Chyba będzie. No, papuszka. Okej. Kolejne takie wielkie. Nie wiem, czy ja w dobrą stronę idę. Słyszałem, że coś harczy na mnie. Akurat te najfajniejsze dęby muszę się wyciąć. Czy to daleko jeszcze będzie? Aha, jeszcze tutaj wytnę jedno. Dobra. A tam coś się spaliło.
Dobra, gdzie ja mam iść? W którą stronę? W tamtą. Wytnijmy jeszcze to. Nie wiem, tamto wycinać. Chyba będzie trzeba. Chyba tak. Dobra. Jeszcze tamte wytnę. Do tej dziury chyba, ta. To jakieś coś małego było. I to teoretycznie powinno wszystko zniknąć, nie? Teoretycznie, ale jak będzie. <clears throat> Ciekawe, czy te pszczoły mnie zagryzą, jak zacznę wycinać te ule. Chociaż mi na razie one nie przeszkadzają.
Ach. No ileż tych drzew trzeba wyciąć? Mogłem przygotować to miejsce poza odcinkiem. No ale jak już zacząłem, trudno. Będzie nuda odcinek. Będzie nuda odcinek. Aha, nie odłożyłem wszystkiego chyba. Tu jeszcze coś jest. Tak. Wytnijmy to, oczywiście, że tak. O, jabłuszko jest, spadło chyba stamtąd. Pozbierajmy, pozbierajmy wszystko. Tu jeszcze coś się schowało. I będę sobie tak miejsca robił. Na nowe drzewa. Aha, siekierka padnie mi zaraz. Ale już nie będę metalowej zużywał. Zrobię sobie kamienną. Aż mi szkoda żelaza. Póki farmy żelaza sobie nie zrobię. A farmę żelaza też będę chciał. Jak najbardziej. Oj, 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 oj. 2 dni później. Już mamy 17 minutę. Ja cię nie mogę. A jednak jeszcze teraz nie zaczniemy w tym odcinku. Dobra. Idę po siekierki. Dużo siekierek. A jeszcze to, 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 to. Powycinamy, zrobimy tu dużo miejsca. Ten też. Ten. Ten. Nie, ten, tylko ten, tylko ten. Wytniemy na razie.
Drzewo oczywiście do przepalenia. Heh. Chyba w tym to trzeba przepalać, nie? Kamyczki tu. Tych patyków już mam trochę. Trochę. Aha, no dobra. Nie przemyślałem tego. Siekierki. Szczery. Siekierki. Raz, dwa, trzy, cztery. Jabłuszka. Tak. Kwiatek. To wywalimy. Czy ja nie muszę spać? Oczywiście, że tak. Co by jeszcze wywalić stąd? Na razie wędkę zostawimy. Na razie wędkę zostawimy, tak. To coś wywalimy i idziemy dalej. Rąbać, walić. I czegoś zapomniałem. Na pewno czegoś zapomniałem. Zawsze czegoś zapominam. Pozbieram tych marchewek troszkę. Znaczy, marchewki i ziemniaczki to mi wpadły z expa. Ekspiarkę sobie zrobiłem tam na dole, żeby dobić levele. Aha, i zrobiłem sobie kilo. Zenchantowałem. To tylko tyle będzie z tego? Dobra. Zenchantowałem sobie kilof. I weszło tam chyba niezniszczalność 3. I to co było, czyli wydajność. Wydajność nie pamiętam jaka tam była.
Wydajność nie pamiętam. O, proszę. I co, nie będziesz się rozwalać? Tam też coś widzę. Poszło? No coś tam widziałem, znikło. Dobra, znika. Tutaj coś nie chce. To z tego wypadło. Nadal nie znika. Coś tu tak wisi dziwnie. Wycinamy jeszcze. Mamy na to cały odcinek. <laughs> A raczej jeszcze parę minut. Znowu deszcz zaczyna padać, czy co? Co się... Jak to się... Czemu to się przełączyło? No coś mi tu nie znika to. Widzę. Dobra, chyba będzie znikać już. Chyba już będzie. Tu myślę zniknie jeszcze tych kilka drzewek. Krówka se chodzi. Niech se chodzi, pewnie z mojej farmy uciekła. Jak tak rozmnażam i malutkie są, to te duże wybijają te małe. One podskakują i uciekają.
I tak mi uciekają te krówki. Sobie chodzą tu. Jak se chodzą. Dobra, posadźmy te drzewa. Jakoś tak w miarę blisko. Aha, bo to już posadziłem, no faktycznie. Jabłuszko można pozbierać. Tego nie potrzebujemy, tego nie potrzebujemy. No i dobra, i będziemy czekać, aż to wyrośnie. I bambusy jeszcze, zaraz, zaraz. To tutaj gdzieś bambusy weźmiemy, posadzimy. Jeśli to będzie farma bambusa. A może bambusowy pomost zrobimy? Docinka kwiatków. Kiedy mówią? Jakiś taki dziwny dźwięk był. Już jesteście? Czekacie na mnie? <gasps> O nie!
Nie mam papuszki. Utukli mi papuszkę. Chyba to sam utukłem. <laughs> Idź mi stąd. Niedobra. I w taki oto sposób pozbyłem się papuszki. Super. Idź mi stąd ty. O tak, tak, tak. Posadzimy jeszcze bambusy i będziemy kończyć. Oczywiście standardowo. Jeżeli odcineczek się spodobał, zachęcam do kliknięcia łapki w górę, subskrypcji z dzwoneczkiem, by nie przegapić kolejnego odcinka. A ja się z wami żegnam. Do następnego, do kolejnego odcinka, do usłyszenia, do zobaczenia. Trzymajcie się i elo.